Ja na broń zbieram.
Well, we found Hoenikker. Now we've got to get him safely back to the Endeavor. Lieutenant Coe will bring our dropship into one of the refinery hangars. Escort Hoenikker down to us for pickup.
Wybierzecie jakieś consumables na każdą misję?
His safety's on you.
Tak.
Regulations prohibit taking aboard xenomorphic parasites. Any of you come back with a makeout buddy, my lock stays sealed.
6 Gs.
Okej. Teraz nam się uda. To jest ten moment.
Do 3 razy.
Jak teraz się nie uda, to jeszcze raz. <laughs>
<laughs>
Słuchajcie, chłopaki, jak nie wrócę za 10 minut, to poczekajcie jeszcze 10 minut.
Doc, take a sidearm. Fire team,
<laughs>
Panowie, czekajcie, czekajcie panowie.
Hoenikker don't have BB-8. Get him to our dropship in one piece.
Co się rozejrzeć musisz?
<laughs> No.
<laughs>
No, teren obadać, nie można tak, wiesz.
Do każdego pomieszczenia przez każde drzwi przejdzie i będzie badać.
O, wow. Wow.
Wow. Outstanding move.
Bottom is filled with water. Not a good sign.
Here they come.
Za tarczę. W miarę możliwości też starajcie się ze mną stawać, bo 20% macie zmniejszone obrażenia.
I can't aim for shit, but I could shoot.
No.
Mhm.
A nieważne, czy do mnie przodem stoicie, czy tyłem, czy jak, aby za mną, żebyście stali mniej więcej. Macie 20%, tylko ja muszę tarczę mieć wyciągniętą.
Mhm.
Bo jak nie mam, to tylko 10.
Swarm coming in!
Lewo.
Środek.
Okej, gdzieś tu w środku jest.
Prawo.
More of them! From the sides!
O, teraz widzę. O, i amunicją mogę strzelać szybciej, jak to robisz, ty.
Junction's clear.
Nie, nie, to
Wiesz,
Direct route's blocked.
ktoś wrócił ten.
I got no connection to those
to Tomkins?
To ja.
compartments.
No.
No.
We'll bypass below decks.
Coś skill, czy co to jest?
No nas rzuci.
Kill, no i wtedy na kurwia z 3 razy szybciej niż normalnie.
Down 8 flights. Subdeck 3A.
Uwaga tutaj na skoczka.
Skoczka, psioczka.
Hijo de puta, the Corley's flooded the whole bottom of the station.
Puta! Mierda.
Right. Bypass Mark 1,
Ło.
Potwory.
Mod 1, head through waste processing.
Jest.
Lego.
Sanawa puta.
Get feet wet, Marines.
Yeah. A! Ej.
No, teraz będą po suficie zaraz szli pewnie.
Idzie. No.
Czekaj, aktywuję ich może.
Aktywuj.
Skrzynka tam jest.
Watch the vents!
<laughs> I Gary move out.
A idą? Nie?
I
A idą.
Idę.
jest, dwóch jest, no.
No patrz, ile w niego muszę strzelać, żeby...
No patrzę, no. Nie wierzę własnym oczom.
To broń nie ma celności chyba.
Plecy wychodzą.
Ała! Co mi tu tłucze?
Kolo stoi.
Jeszcze nie było tych kwasów. Czy już nie będzie?
No, wyrabia ich.
Podejdź sarką.
<laughs> Nic badaj.
Bo to ryja.
Idź się rozejrzy tego emota naciśnij. <laughs> Szukaj.
All right,
<laughs>
Oglądaliście tego Schwarzeneggera, co w lesie szukali Predatora i tam taki gościu w kapeluszu cygaro w gębie trzymał.
everyone out of the pool.
No, no.
Coś kojarzę, no.
To taki...
Ła. Ktoś mi w dupę ładuje.
Wycofać, wycofać.
Wiemy, zombiaki.
Tu plecy też. <laughs> Ty blady.
Jakieś samo jakieś?
Tu jest skrzynia. Dobrze, że zostaje ten lód, nawet jak zginiemy.
No.
5 mina wyskakująca, 5 mina przeciwpiechotna, czapeczka. Uuu.
Ja sam emota i chyba kartę. Delayed recovery, co to jest? A może to jest ten jakiś skill? Aj!
O.
Puta. Ej, puta.
Madre. Mama Melpelu. O, mama gdzieś tu było.
No power to the door.
Nie?
Hit the backup generator, far end of the room.
Ła.
Uwaga.
Z tyłu.
Okej, tu nie leczymy się, dopiero po akcji leczymy się.
Okej.
A co tutaj jest? To proste jest, nie panowie.
Grabbing ammo.
Odpalam.
Co? Już tak szybko? Co my tu zrobimy?
Nani?
Do szkoły?
You hear that? They're coming.
Lubię w tej grze dźwięki.
Exploding ones!
Ej. Lecz.
I see more! Left side!
Środkiem przechodzę. Spoko, ja to z lewej trzymam.
More! On the right!
To idzie. To jakiś kurwa ksenomorf.
Wszystkie to ksenomorfy chyba, co?
Chwytacz. Nie.
A jakie to są?
Różne.
Chujomorfy?
Tak. Dogomorf.
Dogomorf?
O kur...
No.
Jest kitkumorf?
No i dobranoc.
Ale nie.
Dobra.
A...
Door's got power, but they're locked down. Esther?
Jeszcze niedobitki będą szły.
I got you.
A 16 million digit cipher.
Ej, nie rusz mnie!
To odejdź.
Perhaps check the logs of the maintenance synthetics?
<laughs>
Aid kits here.
Okej, dobrze, że się nie czuliśmy wcześniej.
Rearm.
Okej, ammo wzięte.
Ty pilnuj tych Tomki z tych dziur, bo dobrze shotguna zabijać ten. No gdzie są te?
No już powinno się włączyć misję. A, tam trzeba coś jeszcze zrobić.
Tego Angry Joe trzeba znaleźć, kurwa.
Nacisnąć.
Ty, nie, tamtędy nas puszcza po prostu. Nową ścieżką idziemy.
Weszły?
Serio?
No? A nie, tego kolesia trzeba tylko skakować. Dobra, w innym miejscu był. A ciekawe, można tędy i tak puścić, zobaczymy.
Accessing. I have the code for you.
Czy nie?
Nie.
Jednak tam, dobra.
Dobra.
Dewiacja.
Running a bypass.
To zawsze wychodzę, jak się przejdzie przez drzwi.
Tak.
Light that pendejo up!
O, pendejo.
Tu z prawej. O ty. Robotnica.
Leży. Dobry TMP.
Zatrzymało, co?
Płaskotało. Idziemy tam? Tyłu?
Nie.
Little friends coming up the pipe!
Co za koleś?
Czekaj.
Au.
Another way! Right!
Spray.
Te nie było amunicji?
Nie.
Nie.
Będzie po tym.
On the right! A spitter!
Spitter.
No on the left.
Tak.
Clear.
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 Cześć, Kasiunia. Jak dzisiaj chłopaków słychać,
Siema,
Shore party, this is your
okej?
Eniu.
pickup. Beginning dropship approach to the refinery.
Okay? Strasznie cicho mówią.
A drop będzie.
No response from Hangar Delta's ALS.
Uno jest.
Diverting to Epsilon.
Ła.
Dobra.
E!
Piątka.
Co, plecy?
No.
Plecy, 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 plecy.
To samo. Zbierajcie.
Grabbing ammo.
Jeden po prawej i dwóch tutaj.
Another swarm rolling on your position.
Co robię? Oj, oj, czyli.
No.
Pluja jest.
Gdzie?
Nie wiem, pluję.
Nie ty. Możesz kupić. Jen.
Tak.
Dużo też biegają.
Bo filmy to od razu robię.
Keep moving, fire team.
Jej, zeszły tutaj hapeki.
No.
Ała.
O nie.
Ja muszę przeładować.
A czemu nie puszczają na was filmu?
Door head's locked down. There's more working Joes, though.
Co?
Czemu jak puszczają na was to wydzielimy się
Eh?
I would be pleased to assist.
nie
No bo za daleko stoimy, jakby stała bliżej, to by tak było.
Hakuję. Nie mogę.
Nie.
Ale hakuję.
No cipher present.
Shit.
Jest.
Skoczył jeden na mnie.
Data corruption, I'm afraid.
Dobra, chodźcie do ammo.
A mama.
Data incorrect. To nie miał info tego ten koleś.
Grabbing ammo.
There we are. Sending you the door code.
Ała.
<laughs> Znowu po ammo.
<laughs> Każdym razem.
Bypass.
Bypass potrzebujemy.
<laughs> Bardzo.
Dzisiaj gra jest jakoś głośno, chłopaku trochę lepiej, ale to jeszcze nie to. Ale gra jest tak na tyle głośno, że nas nie słychać.
Watch it. Watch it.
Aj. Ła.
Shore party, we are down in Hangar Epsilon, standing by for pickup.
Sorry.
Aj. Będę musiał chyba się poleczyć zaraz. Dobra, wy wchodźcie na schody, ja pilnuję dupy.
Też zaraz będę leczyć.
Ciekawe, czy medyk ma taki skill, że może...
The Beltway. Home stretch, fire team.
A no w sumie medyka nie mamy.
So, we're safe.
No. Na górę, dawaj.
Ej, poczekajcie tutaj na środku schodów, co? Ze mną, chwilkę. Do ustami szybko skoczę jeszcze.
Ej, idą, idą.
Okej, może teraz będzie dobrze.
Hear that?
A, skoczek jest. Na raskę.
O kurwa, że wszedł Tomkins.
Jak chuj w dupę.
O, ty.
Dobra, leczę chyba.
Ja też.
Patching up.
A co, apteczki są?
Nie no, <laughs> już mało życia mieliśmy.
<laughs> Życia nie ma.
Hold that thought, Doc.
Oszczędzać. Może jeszcze da się uratować tych zamienionych ludzi ksenomorfy. Nie strzelajmy do nich.
To już oni się nie zmienili. Z nich się wykluło.
No.
Tak się da uratować.
Jak nie.
Nie, bo chodzi mi o to, że jest zawsze taka postać, że zawsze chce ratować tych chorych, nie?
A co tam już są tam
Ja...
No.
Passage secured.
No.
przyklejeni na tą ślinę.
Nie do odratowania, nie? A ktoś chce ratować.
Już tam brzuch się rusza.
No.
That a company ship? What the fuck happened here?
Co?
Weyland-Yutani synths brought local animals up to, replenish the hive.
Tym, kurce chyba.
Then eggs back down for experiments.
O co?
I have no link to Pryfly.
Kieszeni lewej albo prawej, zewnętrznej.
I can't run the launch sequence by remote.
Prowler.
Jak latarkę włącza się tutaj?
Nie wiem, chyba się nie włącza.
Chyba sama.
Tu jest w chuj ciemno i latarka nie działa.
Może te.
Shore party, you'll prep the hangar.
Prep the hangar.
Okej, czyli tak, ustalamy, że wieżyczki stawiamy jak ten zawór, nie? Pójdzie.
Tak.
Ja ci dajcie mi chwilę troszeczkę.
Z tyłu te miny i tak stawiamy, tak?
Start depressurization when you're ready.
A możemy.
A nie, chyba. Au!
When you hit that, every Xeno in the vents will pour out.
Zjebałem się parę tubą.
Doc, you boarding?
Sylwia.
No.
Sylwia.
No, I want to help.
Tu.
Out here.
Au, przyjebałem się w palce.
Don't fucking die on us now!
Okej, panowie. Jak ja miałem 4 pola, nie? Jak wchodziłem pod C, ale jak podniosłem więcej rzeczy, to mi się odblokuje, jakby mam więcej, nie? Pól.
Aha. Po prostu jest tak, żeby szybciej można było wybrać, jak masz mało. Nie szukać na całym kółko.
Mhm.
A, no.
Grabbing ammo.
Co ja mam? 10 min elektrycznych, 2 działka, 5 zwykłych min, jedna śnieżynka i amunicja zapalająca.
Jedno działko stawiam całkiem z tyłu tutaj. Znowu.
Dobra.
Może ktoś przejdzie.
Teoretycznie, czy 2 jeszcze postawić?
Ja mam dwa działka, to później.
Więc działko nie powinno widzieć nikogo, kto jest z przodu, dopiero jak ten, ktoś tutaj przyjdzie. My będziemy cofać na tył.
Może co, 2 postawić tu jeszcze? Tak po kantach trochę, żeby to pomagało.
Nie, ja myślę, że... Nie, ja myślę, że to postaw po prostu, jak odkręcimy zawór, to postaw z przodu. I będziemy tam ile mogli się trzymać, a potem jak nas przerwą tą linię, to będziemy się cofać dopiero.
Aha. To zaminuję.
Ja już min nie mam, jeszcze jedną minę mam.
Nie wszystkie rzucę, ale rzucę. O, coś jest. A to rzuciłem. No dobra.
Albo apteczkę podnieś, Afen.
Odpalam.
A no, dobra, dzięki.
Odpalam.
Pali.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
To.
Nic, nic, <laughs> ja zażartowałem.
All right, here we go.
Too late
<laughs>
It's a big room.
paradise.
This'll take time.
Oj.
Ty, ja zaraz przyjdę, herbatę zrobię.
Right on time.
<laughs>
Here come the bugs!
Dobra, no i
Idę kupę.
<laughs>
Keep them off us or fly yourself home.
Attention on right flank!
Oj.
Incoming left flank!
<laughs> No gdzie kurwa tam się wyrywa?
On do przodu. Rambo 8 w telewizji. O kurde.
No to jak tu wlazł? Klucz idzie. W ścianie.
O.
Aj.
Ej, u mnie jest dużo.
Wiem.
Shore party, pressurize the hydraulics for the bay doors.
Dobra, idę. Sarką stawiaj te wieżyczki.
Działka.
Tomkins, pomożesz mi?
Controls are below the landing deck.
Powinien dać radę, ale na wszelki wypadek. Już wracam.
Door hydraulics primed. Continuing launch sequence.
Dawaj na górę.
Tak.
Wow, jest matka. Uważaj.
Aj. Matkie! Matkie zostaw!
Shore party, deactivate the safety interlocks on the bay doors. Controls are in the landing signal officer's station, left side. Safety interlocks are still red on my board.
Dwa.
Safety interlocks are still red on my board.
Tu biegnę ammo. Oż tak.
Trujący jest.
Should I limp out there and hit the locks myself?
Biegnę ammo.
Kurwa, ale z kwasu.
Dobra, idę włączyć guzik na lewej schodach.
No, no.
Osłaniajcie mnie.
Bay door locks.
Jest.
Sub-safety interlocks disengaged. Resuming cycle. Fire team, more Xenos inbound. Now the real fun starts.
Okej, wypsikałem się ze wszystkiego.
No. Ammo jest. Plujący jest tam z tyłu. Lama.
Matka.
Warriors! Plural!
Chodź tu szmat. No jeszcze żyje? Ale to ma kurwa życia. O, wszystkie pułapki aktywowała tę elektryczną.
To trzeba teraz iść.
Już trzeba?
Nie, jeszcze nie.
Masz Tomki z siatki elektrycznej na wszelki wypadek?
Tam.
Przez wszystkie miny przebiegam z nią.
<laughs> Nice.
Przez wszystkie miny. Topa jeszcze zajebałem w bebecha. Die, bitch, die.
Shore party, I need you up in prime flight.
O, ale wpierdol.
Dobra.
<laughs>
Tomkins mnie osłaniaj. Z daleka.
Get to the air boss's console and clear for final depressurization.
Dobra. Uważaj, uważaj. Sarką na blisko.
Mam.
Rearming.
Doktorka też trzeba pilnować.
Staff Sergeant, we're good to go.
Uleczcie się może.
Fuck me. Ja mam pełne.
Mount up, fire team, double time.
A!
Dawaj.
Na tył, na tył, na tył.
Dawaj na tyły wszyscy.
A, już tam jesteście. Kurwa, nie
Need a
Tak, koniec.
zauważyłem.
clear
O!
Dobra.
Easy, ale łatwizna.
<laughs>
To ja w ogóle prawie życia nie straciłem.
If he pukes in mid-shift,
Od razu było trzeba, nie? Tak. <laughs>
O kurwa.
O.
Czapeczka, UKAM radio.
Już sposób na matki mamy.
Celownik laserowy refleksyjny. Ale mam kurwa kolorek.
<laughs> Tak, wszystkie miny trzeba postawić.
<laughs>
Nie, bo tamta pierwsza to była mniejsza.
Ale ty, goni mnie. Ty, goni mnie ta szmata, nie?
No ja wiem.
Tak ciągnę po lewej stronie, ciągnę, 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 on biegnie, wszystkie tak bu, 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 bu.
Ja widziałem. Ja nagle słyszę, że gdzie ona wyje tam z tyłu, nie?
I z tyłu tam bu, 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 bu.
Się odwracam Sarką.
Ja nawet nie wiedziałem, że tam gania ciebie.
<laughs> A Sarką tam du, du, du przeciągnął po wszystkich.
Dobre to było.
Jo.
O, Sarkom ile obrażeń nam zadał.
Poczekaj, 521. Wiecie co? Bo ja z tej broni jak ciągam, nie, to ona jakby celownikiem sama namierza i jak jesteście pod tym, to też będzie was napierdalać. Ona jest taka sama namierza te jakby robale w pewnym zakresie.
Mhm.
Ale możecie zawsze powiedzieć, że to tak moja wina. I tak 8 specjalnych zabiłem dzisiaj, ty.
No, to czyja wina?
No, no. Powrót do bazy, kurwa.